Jeżeli jak ja uwielbiasz amerykańską motoryzację i motocykle Harley-Davidson, to nie przejdziesz obojętnie obok tego bolidu policyjnego z Beverly Hills. Zobacz, jak brzmi. A jeżeli chcesz spełnić swoje marzenie i masz wolne miejsce w garażu, skontaktuj się z chłopakami, zaraz tutaj namiary kontaktowe na nich. Powołaj się na kanał Edi na motocyklu, a będziesz mieć dodatkowy rabat. Pozdrawiam i realizujcie swoje marzenia.